Nic nie zrobię. No. Kiepsko. Bo ja do niej strzelałem. Zabiłeś go!
Tada, dziękuję.
Jaki typ? I to się też strzela. Gdzie jest? Aha, już go nie ma. Świetnie.
Tu jeszcze jeden jest, jeszcze jeden jest, szybko, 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 szybko.
Gdzie?
U mnie z zakładem. Ja się leczę. Dobra, dwóch nie ma.
No właśnie, gdybyś jego nie zabił. Gdybyś go nie